Cześć, nazywam się Karol Modzelewski, to jest przegląd na pewno nie najważniejszych, ale takich informacji, które są zabawne, są ciekawe, są intrygujące, a łączy je wszystkie to, że nie zahaczają o te wątki, bo to są tematy, które omijamy. Sporo się działo. Zaczynamy. To, co wydarzyło się w Komendzie Głównej Policji, przejdzie do historii. Otóż w środę doszło tam do eksplozji, w wyniku której został uszkodzony strop w jednym z pomieszczeń na parterze, a komendant główny policji, generał Jarosław Szymczyk, trafił do szpitala. I tu zaczyna się robić ciekawie. Bo MSWiA wystosowało oficjalny komunikat, z którego wynika, że wybuchł prezent, który generał dostał podczas wizyty w Ukrainie. Nie chcieli jednak sprecyzować, jaki to jest ten wybuchający prezent. I tutaj ciekawe są jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, policja nie wezwała po tym zajściu ani straży pożarnej, ani nadzoru budowlanego, a tam przecież został uszkodzony strop. Widocznie stwierdzili na jakimś etapie, że dobre i tak był do odmalowania. Więc nie ma co zawracać innym ludziom głowy. A po drugie, ciekawe jest to, że z oficjalnym komunikatem czekano 30 godzin. Zupełnie jakby wydarzyło się coś, o czym nie chcą mówić, bo też nie ma wiarygodnej wymówki. I wtedy dziennikarze dowiedzieli się, że ten wybuchający prezent to był wystrzał z granatnika. Powtarzam, z granatnika. I jak dowiedzieli się dziennikarze, granatnik miał odpalić sam komendant główny policji, nie wiedząc, że jest naładowany. Co by się zgadzało z tym, że nie wzywali innych służb i też bardzo długo szukali wymówki, jak to wszystko uzasadnić, co tam się właściwie wydarzyło. To się wszystko przepięknie składa. A jeszcze jako truskawka rozsądku na tej bezie ogarnięcia jest wywiad, którego udzielił generał, wtedy już ówczesny komendant główny policji, rok po objęciu stanowiska. Bo powiedział wtedy, chcemy skruszyć szklane sufity, żeby mogli się przebić funkcjonariusze z rodowodem policyjnym, a nie milicyjnym. <laughs> No i w razie zarzutów, bo tam już się toczy śledztwo, <laughs> będzie mógł powiedzieć, no ej, no uprzedzałem, tak? I chciałbym, żebyście w tym tygodniu kogoś poznali. Bardzo niezwykłych ludzi. Otóż są to kierowcy, którzy korzystając z tunelu na Zakopiance stwierdzili, że rozsądek to im nie będzie przeszkadzał w życiu. I w tunelu, w którym obowiązuje bezwzględny zakaz zatrzymywania się ze względów bezpieczeństwa, robią sobie przystanki z bardzo różnych powodów. A to, żeby rozprostować nogi, bo w tunelu akurat nie pada, albo tych dwóch ziomków, którzy postanowili, że będą rapować i kręcić klip w tunelu, a wszystkich i tak przebija tych dwóch dzbanów, którzy postanowili zrobić sobie selfie, którym udowodnią, że Darwin nie miał racji. Przecież ci ludzie po powrocie do domu sprawdzają widelcem, czy jest prąd w gniazdku, bo im pilot nie działa. A potem taki dzban stwierdza, że on będzie teraz ministrem edukacji. No i weź mu powiedz, że nie. Pytacie, co tam ciekawego nowego na froncie przyszłej walki z robotami o władzę nad światem? To jest bardzo dobre pytanie. Mamy w końcu zwycięstwo. Niewielkie, ale jest, trzeba celebrować. Po tym, jak w zeszłym tygodniu władze San Francisco zgodziły się na to, żeby policja mogła uzbroić roboty w broń z ostrą amunicją z pozwoleniem na użycie jej przeciwko ludziom, doszło do drugiego głosowania, podczas którego pod wpływem protestów władze miasta wycofały się z tej decyzji.
Ciekawe, czy komendant główny policji, <laughs> słysząc takiego newsa, powiedziałby: dobrze, ja to im nie ufam, z bronią to trzeba ostrożnie. I owszem, jest to fajne zwycięstwo, które należy celebrować, ale niech ono nie uśpi naszej czujności, bo nie wiemy, jaka jest przyszłość. Dosłownie nie wiemy. Bo z TVN i z TVN7 znika Noc Magii, czyli tam, gdzie odbywały się wróżby. Dla tych, którzy nie oglądają telewizji, można było tam spróbować się dodzwonić na numer, który no tani nie był, i zadać pytanie wróżce lub wróżbicie, którzy na to odpowiadali na antenie. Fakt, że nagłe zakończenie współpracy było dla wróżek i wróżbitów zaskoczeniem, poddaje pod wątpliwość ich kompetencje zawodowe. I jeśli myślicie, dobra, tam pewnie starsi ludzie dzwonili, no to nie, bo jest na przykład wróżka Welessa, która, ja się o tym dowiedziałem dopiero teraz, to jest tak piękny news, która okazuje się, że specjalizuje się w branży IT.
Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo gorąco. Dzisiaj odpowiadam na pytanie, które wysłał do mnie drogą mailową A. Także, mój drogi A, odpowiadam Ci na pytanie. Czy do projektu lepiej użyć chmury Azure, GCP czy AWS? Także stawiamy karty.
Ja osobiście nigdy nie korzystałem z wróżki albo wróżbity, z ich usług oczywiście, źle to zabrzmiało, bo jestem numerologiczną dziewiątką. My mamy bardzo duży dystans do ezoteryki. I uwaga, mamy pierwszy przedświąteczny cud. Andrzej Duda poczuł zew wolności i zapowiedział, że zawetuje lex Czarnek 2.0. W skrócie to były zmiany w ustawie, które dawały ministrowi edukacji możliwość ręcznego sterowania poszczególnymi szkołami i usuwania dyrektorów, którzy nie mieli w gabinecie jego portretu. Plus praktycznie uniemożliwiał dostęp do szkół organizacjom pozarządowym, które nie są związane z jedynie słuszną linią partii. Powody są w zasadzie dwa. Po pierwsze, Andrzej Duda, prezydent hobbysta, poczuł się już zmęczony tym, że jest ciągle ignorowany przez wszystkich, którzy nie są jego rodziną i którym nie podpisuje przelewów. Bo PiS teraz szybko stara się wypracować kompromis z Unią Europejską, aby dostać pieniądze, bez których Polska stanie na krawędzi katastrofy. I wszyscy zapomnieli, że jest jeszcze Andrzej. I Andrzej się irytuje, no bo chce być ważny, to dlaczego nie jest? A drugi już oficjalny powód jest taki, że zrobił to po proteście rodziców, którzy zasypali go listami. Wpłynęły 133 listy od różnych organizacji i tysiące od osób prywatnych. Więc powiedział, że nie podpisze tej ustawy, ponieważ nie potrzebujemy w Polsce kolejnych napięć, które różnią społeczeństwo. Szkoda, że nie pomyślał w ten sposób, kiedy setki tysięcy ludzi wyszło na ulicę, by protestować przeciwko zaostrzeniu ustawy antyaborcyjnej. Tylko że wtedy nie dostawał listów. Może on znaczki zbiera. Niedawno gruchnęła wiadomość, która wstrząsnęła posadami mrocznego świata zbrodni. Ojciec Mateusz miał być zdjęty z anteny. Telewizja Polska nie chciała podpisać umowy z producentem serialu. Kiedy tylko wyszło to na jaw, przez polskie miasta przetoczyła się fala radości wśród złoczyńców. Zabrze, Wrocław, Siemiatycze czy całe Lubelskie. Wszędzie złoczyńcy wychodzili na ulicę, dając upust swojej niepohamowanej radości przy pomocy konfetti i takich małych petard piccolo. Do Sandomierza były wysyłane delegacje ze złoczyńcami z innych miast, żeby pogratulować, że fajnie jesteśmy z wami, fajnie, że dołączycie do nas, wrócicie.
Aż nadszedł ten zwrot akcji. Kiedy to Piotr Polk, który gra postać ponurego, budzącego grozę policjanta, powiedział w wywiadzie, że wszystko gra i się jednak dogadali i pracują już nad 29 sezonem. 29, czujecie to? Delegacje złoczyńców jadące do Sandomierza zostały zawrócone, posprzątali konfetti i wrócili do pracy. Na przykład w Tomaszowie Mazowieckim. Bo tam policja zatrzymała trzech mężczyzn, którzy toczyli po ulicy trzy beczki z kiszoną kapustą. Pewnie zostaliby zatrzymani szybciej, gdyby operator miejskiego monitoringu podczas zgłaszania tego policji nie musiał tłumaczyć, że nie żartuje i że jest trzeźwy. Mężczyźni tłumaczyli się, że ukradli te beczki z kiszoną kapustą z okolicznego sklepu dla żartu. Że taka beka grozi im do 10 lat pozbawienia wolności za kradzież z włamaniem. Ale za 20 lat, maks 20 lat będą się z tego śmiali. A teraz mężczyzna, który został zatrzymany przez policję w swoim aucie, Skodzie Fabii. To była rutynowa kontrola, ale uwagę policjantów zwróciło jego dziwne zachowanie. Otóż mężczyzna miał dobry humor i się uśmiechał. Opcje policjanci mieli trzy. Po pierwsze, dowiedział się właśnie, że to dziecko to jednak nie jest jego, tylko jego przyjaciela, ale i tak się nie zdenerwował, no bo i tak miał z tą dziewczyną zerwać, także win-win. Po drugie, nie jest Polakiem, więc po prostu się uśmiechał bez wyraźnego powodu. A po trzecie, że jest pod wpływem marihuany. I to okazało się właśnie być to trzecie. I dzięki Bogu, że go aresztowano, bo gdyby nie to, to przecież by dalej chodził po ulicach i się uśmiechał do ludzi, jak jakiś wariat. A kronikę kryminalną kończymy Mariuszem P. 45-latek z Białej Rawskiej stanie przed sądem pod zarzutem zabarumienia. Otóż Mariusz P. kupił od żony Andrzeja Kowalczyka połowę udziałów w hostelu, który kobieta miała z mężem. Problem w tym, że para była w trakcie rozwodu i Andrzej Kowalczyk się z tym nie zgodził. Ale Mariusz P. tanio skóry nie sprzeda, dlatego wjechał tam do tego hostelu ze swoją ekipą i dosłownie wynosili kanapy, szafy, wykręcali umywalki, nawet klamki wykręcali. Sąd sądem, ale sprawiedliwość górą. No i sąd pierwszej instancji uznał, że pan Mariusz P. jest niewinny. Ale to nic nie dało. Nie dało to nic. Bo sąd kolejnej instancji uznał, że doszło do uchybień i sprawa wraca na wokandę. I grozi mu 5 lat człowiekowi, który ma w garażu samochody za 3 miliony złotych, 5 lat za to, że wykręcał klamki z hostelu. Ale i tak najzabawniejsze jest to, że nie można podać jego nazwiska, co jest wielkim utrudnieniem. Kto to może być? To jest takie samo utrudnienie, jak poszukiwano Henryka K., właściciela zakładów Henryk Kania. Przegląd ceramiki, czyli co ciekawego ostatnio zrobiły dzbany. I w tym tygodniu Henryk Kowalczyk, minister rolnictwa, który nie tylko zgarnął podium, ale również coś nowego. Otóż ten oto ziemniak, który jest symbolicznym uznaniem za zasługi, które wnoszą kolejne dzbany do tej specyficznej społeczności. Legenda mówi, że ziemniak ten wyrósł na jednej z działek Obajtka, ale nie z sadzonki, a po prostu pod wpływem spojrzenia Przemysława dajmy więcej papieża Czarnka. Pan Przemysław spojrzał i ziemia już wiedziała, że musi urodzić ziemniaka.
No ale co takiego zrobił minister rolnictwa? Otóż pojawił się na konferencji prasowej razem z Mateuszem Morawieckim i zapowiedział zmiany w prawie, które mają zakazać interwencyjnego odbioru zwierząt. W ramach walki o dobro polskiej wsi oczywiście. Tyle tylko, że użył argumentów, które wskazują na to, że albo nie ma zielonego pojęcia, o czym mówi jako minister rolnictwa, albo bardzo niebezpiecznie i niefajnie manipuluje faktami, ponieważ zgodnie ze zmianami, które planuje, organizacje zajmujące się ochroną zwierząt nie będą mogły odbierać katowanych zwierząt, a będzie to mogło robić tylko inspekcja weterynaryjna. Problem w tym, że inspekcja weterynaryjna i tak ma już dużo na głowie i zakładam, że nie ze złej woli, tylko po prostu z obłożenia obowiązkami odpowiadają tylko za ułamek takich interwencji. Po drugie, demonizowanie organizacji, które pilnują praw zwierząt, też nie jest zbyt uczciwe. Dana organizacja nie odbiera zwierząt, bo tak sobie postanowiła. Wcześniej to jest konsultowane z weterynarią, plus na końcu zgodę i tak musi wydać gmina. To nie jest samowolka. I jeszcze jedno, interwencji, które kończą się odbiorem zwierząt, które tak bardzo zatrwożyły ministra, jest dużo mniej niż zakłada. Jeśli inspektorzy stwierdzą nieprawidłowości, to pouczają hodowcę. Jeśli ten ma problemy, na przykład finansowe, to pomagają mu w miarę swoich możliwości. Potem jest kolejna wizyta i w razie problemów kolejne pouczenie. Dopiero potem, jeśli sytuacja katowanego zwierzęcia jest tragiczna, jest ono odbierane i rozpoczyna się postępowanie, bo zachodzi podejrzenie popełnienia przestępstwa. To nie jest tak, że niemieccy aktywiści, też nie oszukujmy się, na pewno też geje, jadąc rowerami przez polską wieś, widzą jakieś zwierzę i nagle <clears throat> rzucają rower w krzaki, kradną zwierzę i jadą razem oglądać Harry'ego Pottera. I kolejna rzecz, na kilkanaście tysięcy takich interwencji tylko kilkanaście kończy się odbiorem zwierzęcia. I uwaga, najważniejsze, zgodnie z informacjami, które podało samo Ministerstwo Rolnictwa, na kilkanaście tysięcy takich interwencji skargi były na 5 z nich. No to po co tak manipulować faktami? Poprzedni taki projekt przepadł w Sejmie, bo pod petycją odrzucającą takie zmiany w prawie zebrano 200 tysięcy podpisów. No ale klasycznie, rząd musi znaleźć wroga, przed którym tylko oni potrafią nas uchronić. Imigranci, uchodźcy, geje, gender, oni już wszyscy zostali pokonani. Niemcy i tak już nam zazdroszczą dobrobytu, a więc musi powstać kolejny wróg. W tym wypadku akurat ci, obrońcy zwierząt. Minuta ze zwierzakami. Tymi, których nie trzeba odbierać. Na wyrównanie ciśnienia.
Uwaga teraz, proszę o uwagę rodziców małych dzieci, takich, które już mają jakieś zachcianki, jakieś życzenia i tak dalej. Urzędnicy nie muszą być wcale po waszej stronie. Przynajmniej ci w Los Angeles. Tam Madeleine, którą widzicie właśnie, powiedziała rodzicom, że chce hodować jednorożca w ogródku. Ci, żeby ją spławić, powiedzieli, że do tego potrzebne jest zezwolenie władz miasta, więc no niestety, ale tego nie przeskoczył. Ale ona postanowiła to przeskoczyć, a więc napisała oficjalna czy oficjalna, na tyle na ile potrafiła, napisała oficjalne pismo do Urzędu Miasta i dostała odpowiedź. Oficjalne urzędnicze potwierdzenie i zezwolenie, że owszem, może hodować jednorożca w ogródku. Oprócz tego pismo zawierało informację, że musi zapewnić jednorożcowi ekspozycję na światło księżyca, dostęp raz w tygodniu do tęczy i karmić go arbuzem. Jeden arbuz tygodniowo, tak jest w papierach. To się bardziej opyla mieć jednorożca niż kota. I jeszcze do tego sra tęczą. Kultura na wynos. I dzisiaj będzie bardzo różnie. Mam dla was trzy rzeczy, wszystkie są skrajnie różne i dla różnych osób. Po pierwsze, wiem, że z powodów, których nie rozumiem, oglądają Newsy bez wirusa też dzieci. I dlatego specjalnie dla młodych widzów mam coś, co jest idealnym wejściem w świat książek. To jest pierwsza książka w życiu, jaką przeczytałem. Tomek na Czarnym Lądzie. Namówił mnie starszy brat, pozdrowienia dla Grześka. I pierwszy raz sięgnąłem po książkę i wciągnęło mnie z butami, słuchajcie, dosłownie jak Jumanji. Żyłem tym, czym żył główny bohater, chłopiec, który był członkiem wyprawy przez Afrykę. Miałem wypieki na twarzy, kiedy wpadał w tarapaty, czy kiedy zdobywał z dorosłymi miejsca nietknięte przez cywilizację. I to było przeżycie, przez które ja zamieszkałem w bibliotece. Dosłownie, znałem praktycznie każdą książkę, która tam była. Od tamtej pory przeczytałem niezliczoną liczbę książek. Jeżeli macie ochotę przekonać czymś dzieci do czytania, to wydaje mi się, że to może być całkiem spoko książka. Gdyby nie książki, to byśmy się teraz tutaj nie widzieli. I ciekawostka, jakiś czas temu znalazłem na takim wiecie, przydrożnym, nachodnikowym stoisku dokładnie to wydanie książki. Okazało się, że tytuł nawet źle zapamiętałem, bo to są Przygody Tomka na Czarnym Lądzie. Ale nie będę jej czytał, bo tak jak zobaczenie miłości z podstawówki po tym, jak urodziła szóstkę dzieci, zrobiła sobie 3 razy usta i tłumaczy, dlaczego warto głosować na Konfederację. Niech żyje w mojej pamięci tak, jak ją zapamiętałem.
Znaczy książka jest genialna. Przykład po prostu. Chodzi o podejście do sentymentu. Polecam absolutnie. Genialne, fantastyczne wejście w świat książek. A druga rzecz to film, komedia. Tylko uwaga, to jest... Też trafiłem przez przypadek i to są takie fajne perełki, które się przypadkowo znajduje. Ten film to Bracia Grimsby. I to nie jest film na randkę, przynajmniej nie na pierwszą randkę. Na taką 46., kiedy już macie do siebie dystans i dziewczyna nie krępuje się powiedzieć: weź to wyłącz, to cię bawi, czy ty głupi jesteś? To w skrócie komedia o dwóch braciach, gdzie jeden z nich jest specjalnym agentem, a drugi dobrodusznym angielskim kibolem i głową patologicznej rodziny. Stoi za tym Sacha Baron Cohen, czyli komik, który dał światu absolutnie genialnego Borata. No i po tym, jak sięgnął mistrzostwa komedii w Boracie, teraz może bezkarnie bawić się żartami z pokrowcem na marakasy, ignorując cenzurę. No i dla niektórych pewnie dobry smak, mnie to po prostu bawi. I na koniec absolutna perełka, czyli nowy program Pawła Chałupki To nie są ćwiczenia. Wjechał już na YouTube'a kilka dni temu i Paweł Chałupka dla mnie jest absolutną topką stand-upu w Polsce. Oczywiście każdy może mieć inne zdanie, wiadomo, gusta są różne. Cały program jest świetny, ale uwaga, bit o kościele, o jego... Ja mam jeszcze ciarę, patrzcie, widać to, widać. To jest tak genialne na kilku poziomach, absolutnie fantastyczna rzecz. To jest jedna z najzabawniejszych rzeczy, jakie słyszałem w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Do zobaczenia na YouTubie. A z innych programów stand-upowych polecam też Filipa Brymorę w programie Happy, Błażeja Krajewskiego w programie Rzut za dwa, no ale to chyba nie trzeba Błażeja przedstawiać, tak? No i Cezarego Pontewskiego, co tam u mnie? Tylko 17 minut, no ale Czarek to Czarek. Koniec tygodnia w Sejmie był pracowity, a więc było sporo głosowań, przyszły ciekawe ustawy. Między innymi zgłoszono do czytania ustawę w obronie chrześcijan. A o co w tej ustawie chodzi? Otóż zmiany w kodeksie karnym, które proponują chłopaki od Zbigniewa Ziobry, czyli Solidarna Polska, mają za zadanie chronić Kościół i chrześcijan w Polsce poprzez bardziej rygorystyczne karanie obrazy uczuć religijnych. Wygląda to tak, że za zakłócanie mszy świętej grozić ma do 3 lat, do 2 lat za lżenie czy wyszydzanie Kościoła, jego dogmatów czy obrzędów i, uwaga, do 3 lat za wyszydzanie za pomocą mediów, czyli za memy z papieżem, za żarty o Jezusie i tak dalej. I prawdziwy cyrk, uwierzcie mi, dopiero otwiera swoje podwoje w uzasadnieniu. Otóż Solidarna Polska twierdzi, że to wzmocnienie ochrony prawnej przed czynami godzącymi w tak kardynalną wartość, jaką jest wolność sumienia i religii. Czyli wprowadzają karę więzienia za memy, za żarty w ramach walki o wolność. To jest wybitna logika niezwykłych umysłów. No i te prężne umysły chłopaków z klubu religijnego fanatyka poszły jeszcze dalej. I w uzasadnieniu podają, że obecne prawo ułatwia dyskryminację chrześcijan. W kraju, którego królem jest Jezus Chrystus, królową Maryja, a najważniejsi politycy kraju jeżdżą do księdza, do Torunia, oddawać mu hołd. Dyskryminacja chrześcijan. To tak jakby w wiosce Smerfów, którą rządzi Papa Smerf i w której mieszkają Smerfy, wprowadzać ustawę, która ma chronić Smerfy przed dyskryminacją. I to właśnie chce zrobić wiceminister Warchoł. Przecież gdyby jego umysł zastąpić tosterem, to tam nie nastąpi żadna zauważalna różnica jakości.
A jeszcze jedno, piękne, bardzo piękne zdanie padło. Jego zdaniem w Polsce trwa, uwaga, to jest cytat, rewolucja neobolszewicka przeciwko wierzącym. Więc jeżeli ostatnio rozbawił was jakiś żart o Jezusie albo mem z papieżem, to czy wy jesteście z siebie ludzie dumni, tak? Neobolszewickie elementy wywrotowe? Do licha, przecież neobolszewickie elementy wywrotowe to jest to coś, co musi wejść do języka potocznego. To jest zbyt piękne zdanie, żeby przepadło gdzieś tam w mrokach dziejów. W takim razie, skoro już ma przejść taka ustawa, która ma chronić dyskryminowanych chrześcijan i księży, no to może by tak na drugą nóżkę wprowadzić ustawę, która chroni przed księżmi. Na przykład przydałaby się w Makowie Mazowieckim, gdzie ksiądz katecheta podczas lekcji znęcał się nad uczniem, wykręcając mu ręce i przyciskając do ławki, aby ten przeprosił Pana Boga. Nie mogę wam pokazać tego filmu, bo dostanę absolutnie strajka i bana od YouTube'a z algorytmu, dlatego że pokazuję przemoc nad dziećmi. Natomiast mogę dodać to, że to jest szkoła, w której uczą się dzieci ze spektrum autyzmu i z ADHD. I dzieci już wcześniej zgłaszały dyrekcji, że z księdzem coś jest nie tak i on się nad nimi znęca, ale dyrekcja stwierdziła, że o, pewnie przesadzają, tak? Więc jedna z uczennic nagrała tę sytuację, możecie sobie znaleźć w necie. I wiecie, co zrobił ksiądz po tym, jak się dowiedział? Zadzwonił do jej matki i groził jej, żeby usunęła to nagranie. Mocne słowa jak na członka dyskryminowanej grupy, no ale są też normalni księża, którzy nie są dewiantami ani psychopatami z syndromem Boga. Na przykład ksiądz Trojan Marchwiak z Poznania, który poprosił wiernych, aby nie zostawiali mu pieniędzy podczas kolendy w kopercie, bo zależy mu na tym, aby tym spotkaniom przywrócić ideę budowania więzi z parafianami, a nie handlowania obrazkami. Do tego zapowiedział, że odwiedzi tylko tych, którzy wcześniej przyjdą do zakrystii i tam się podpiszą, że chętnie księdza zaprosimy. Normalny ksiądz powołania. Rzadkość, ale fajna rzadkość. I on wiecie, on jest teraz jak ten uczeń, który jak jest okienko pomiędzy lekcjami, to mówi, ej, może byśmy tak nadrobili program, nadgonili program z polskiego na przykład, zamiast grać na korytarzu, na telefonie, Fortnite'a. Spuszczenie powietrza z opon w jego BMX-ie to będzie dla niego dopiero ostrzeżenie. Mówię o dzieciaku, nie o księdzu. Chociaż może jeździ. Skoro jest normalny, kto wie. No a skoro przy Fortnite jesteśmy. Bardzo ciekawie rozwija się sytuacja w Kanadzie. Tam Sąd Najwyższy w Quebecu zezwolił na pozew zbiorowy rodziców przeciwko Epic Games, czyli producenta gry Fortnite. A stoją za tym rodzice, których dzieci uzależniły się od tej gry. Jedno z dzieci spędziło w grze prawie 8000 godzin, inne wydało tam 6000 dolarów. I możecie powiedzieć, hola hola Karolu, a co ma producent gier do dzieci, których nie upilnowali rodzice? Trochę ma. Uzależnienie od gier zostało uznane przez WHO za chorobę już 4 lata temu. Plus prawnicy rodziców powołali się na sprawę, gdzie pozwano firmy tytoniowe, które nie ostrzegały swoich klientów o zagrożeniach związanych z paleniem. A jeśli myślicie, że w Fortnite grają tylko dzieciaki, to ciekawostka. Renomowany serwis GQ podał informację, że ta gra pojawiła się jako przyczyna 200 pozwów rozwodowych w Wielkiej Brytanii.
I o to się głównie rozbija, że producenci gier nie informują rodziców i dzieci, że gry mogą uzależniać. I jasne, że to nie zwalnia z odpowiedzialności rodziców za to, że pilnowali swoich dzieci, no ale dwie strony są tutaj. Bo producenci gier nie chcą informować o tym, że ich produkty mogą uzależniać. A mogliby na przykład informować tak jak producenci papierosów. Wiecie, że jest opakowanie i 2/3 albo połowa. Niech będzie połowa. Połowa opakowania to jest ostrzeżenie. Mogliby zrobić na przykład takie, że dziecko uzależnione od gier nie będzie miało kolegów i wyrośnie na dzbana. To jest porządne ostrzeżenie i bardzo wyraźny sygnał ostrzegawczy. No i też jest jakiś kompromis. Natomiast problemy z ostrzeżeniami na paczkach papierosów są na pewno mniejsze w Nowej Zelandii. Tam we wtorek uchwalono prawo, na mocy którego osoby urodzone po 1 stycznia 2009 roku nie będą mogły legalnie kupić nigdy papierosów. Mało tego, zmniejszy się też liczba punktów, w których będzie można kupić papierosy. Z 6000 sklepów na 600. No i psindera w tym odcinku nie będzie, ponieważ no niestety, ale nie dotarły do mnie materiały ze schroniska, które miały dotrzeć. I teraz uwaga, jeżeli pracujecie w schronisku albo jesteście wolontariuszami i chcielibyście, aby wasze zwierzaki znalazły się w psinderze, w newsach bez wirusa, to odpalam rekrutację. Piszcie na jadopsindera@gmail.com. Taki adres. I tam się dogadamy, i tam sobie ustalimy cały harmonogram, kalendarz i tak dalej. jadopsindera@gmail.com. Warzywa wracają w cyklu warzywa, które osiągnęły więcej niż generał Jarosław Szymczyk i por. Por. Łacińska nazwa Allium ampeloprasum. Gatunek rośliny dwuletniej z rodziny amarylkowatych. Pochodzi z Azji Mniejszej. Na tereny Polski trafiła w średniowieczu. Jest jednym z symboli narodowych Walii. Generał inspektor Jarosław Szymczyk pochodzi z Katowic. Do Komendy Głównej trafił w 2016 roku. Będzie jednym z symboli przejścia do historii przez granatnik. Jarosław Szymczyk został komendantem głównym, bo po przejęciu władzy PiS pozbył się wszystkich w policji w stopniu generała i tylko on został. Por jest wybierany nie dlatego, że został ostatni na działce, ale ze względu na to, że jest bogaty w witaminę K, B6, C czy magnez, miedź oraz żelazo i wspiera przeciwutlenianie. Generał Szymczyk nie wspiera przeciwutleniania. Por w przeciwieństwie do generała Szymczyka działa odtruwająco i zwalcza kaszel. Generał Szymczyk nie zwalcza kaszlu, co podkreślił, wysyłając na stłumienie protestu kobiet antyterrorystów z gumową amunicją. Zastępca generała Szymczyka jest umoczony w aferze policjantów z Wydziału Drogowego i w aferze respiratorowej. Umoczony por i ugotowany sprawdzi się jako niezastąpiony dodatek do zup, a w sałatkach surowy to już w ogóle. Owszem, por nie ma 9 medali i orderów jak komendant główny policji, ale też nie strzelił z granatnika w swoim ogródku, więc tak szczerze, no to czy jest sens się licytować? Kiedy zapytamy przypadkowego przechodnia o pora, usłyszymy zapewne: o, proszę pana, por do surówki doskonałe. Akcentuje zawadiackość ziemniaka, jednocześnie nie dominując filuternej kapusty pekińskiej.
Kiedy zapytamy o generała Szymczyka, usłyszymy zapewne: ludzie marudzą, a ja widzę plusy, proszę pana. Sam na siebie przeprowadził zamach, sam się z niego wyratował. Trzeba doceniać samowystarczalność. Dlatego właśnie to POR, w przeciwieństwie do niektórych, zapisze się pozytywnie na kartach historii i w ludzkich sercach. Odpadliśmy z mundialu, ale emocje jakimś cudem cały czas są z nami. Po pierwsze, cały czas wraca ten smród z tymi premiami dla piłkarzy, które miały być, potem okazało się, że no, jest smród, no bo są za duże, a więc je wycofano, ale wcześniej, żeby ich nie wycofano, to piłkarze doszli do wniosku, że zróbmy tak, że część pójdzie na cele charytatywne dla dzieciaków, a więc wtedy będzie okej. I Grzegorz Krychowiak w jednym z wywiadów powiedział właśnie, szkoda, że tej premii nie ma. Kilka milionów poszłoby na szczytny cel. Co pokazuje, w jakiej bańce, w jakiej zamkniętej bańce żyje ten milioner. Ostatnią styczność ze zwykłymi ludźmi to on miał przecież jak leciał sobie do nowego klubu w Arabii Saudyjskiej, tam już mu szejkowie płacą, i przelatywał nad Biedronką i pomachał plebsowi, zakładając, że w ten sposób uczynił ich dzień właśnie lepszym. Ale, żeby nie być nieuczciwym wobec innych reprezentantów, to nie wszyscy są tak odklejonymi milionerami. Na przykład Piotr Zieliński kupił za własne pieniądze dwa budynki, w których jego rodzice prowadzą rodzinne domy dziecka. Czyli są wśród nich też normalni. Zresztą selekcjoner reprezentacji, on ma, Czesław Michniewicz, on ma wybitnie pod górkę ostatnimi dniami. Bo jak się okazało, PZPN nie skorzystał z klauzuli, która z automatu przedłuża jego kontrakt jako selekcjonera, a więc zaczynają się negocjacje, którym on wybitnie nie sprzyja. Bo blokuje dziennikarzy, którzy ośmielili się krytykować styl gry, który preferuje, który polega na unikaniu gry, no bo jak w coś nie grasz, no to ciężko wtedy przegrać. I on tych dziennikarzy, słuchajcie, blokuje hurtowo. Co to jest za bakłażan, to jest niewiarygodne. Jeżeli twoją pracą jest opracowywanie taktyki i strategii, to to nie jest dobra reklama. No ale, żeby być obiektywnym, trzeba odnotować też pewien sukces Czesława Michniewicza. Bo w Salwadorze jego sobowtór wygrał konkurs na najlepszego sobowtóra uczestników mundialu. I możliwe, że wygrana jego sobowtóra może być jednym z ostatnich sukcesów pana Czesława w najbliższym czasie. No dobra, co tam jeszcze w sporcie? Mundialowo to Anglicy mimo odpadnięcia zanotowali niezwykły sukces. Po raz pierwszy w historii żaden z ich kibiców nie został aresztowany podczas Mistrzostw Świata. A nie mundialowo, to Polki reprezentujące barwy Navi Javelins wygrały w turnieju, bardzo długiej nazwie, który jest uznawany za nieoficjalne Mistrzostwa Świata w Counter-Strike'u. A w Tajlandii, też na Mistrzostwach Świata i też w strzelaniu, ale już w realu, Polacy zdobyli 5 medali na IPSC Handgun World Shoot. Czemu te imprezy nie mają krótszych nazw? W każdym razie w strzelectwie praktycznym. No i też nie mogę wam pokazać fragmentu tych zawodów, w sensie na czym polegają te zawody, no bo tam jest strzelanie, no i algorytm mi znowu wytnie film. W Teksasie tego nie robią, u nas tak. W każdym razie to są takie zawody w Johna Wicka. Macie broń, macie porozkładane tarcze w takich warunkach w miarę przypominających warunki polowe. I musicie to wszystko jak najszybciej zestrzelić. Ale bo jeszcze przecież mamy jeden sukces mundialowy. Ale tym razem serio. Bo Szymon Marciniak ze swoją ekipą polskich sędziów poprowadzi mecz finałowy. Albo poprowadził, jeżeli oglądacie to w poniedziałek. A jak się znajdzie jeszcze jakiś jego sobowtór, no to pan Czesław to się zagotuje.
Często piszecie do mnie w listach: Karolu, mój brat zostawił mi pod opiekę dziecko. To już czwarty rok, jak nie wraca, zaczynam mieć podejrzenia, że to już tak zostanie. I oglądamy bajki. I tak sobie pomyślałem, że spoko byłby crossover Krecika z Puchatkiem. Może byśmy ruszyli taką petycję. Ty masz zasięgi, ja mam czas, a dzieciak będzie sortował podpisy. Już pomysł taki kiedyś był i odpadł, bo Krecik się wypisał z projektu. Podobno Puchatek wali w szyję. I też dlatego nie ma dzieci. I to wszystko w tym odcinku. Wielkie dzięki, że zostaliście do końca. Ogromne podziękowania dla tych, którzy wspierają mnie na Patronite, dla korespondentów, którzy na stałe ze mną współpracują, dla was, którzy nie pomijacie reklam, wiedząc, że 30 sekund wystarczy. Dla tych, którzy mają YouTube Premium też, bo tam też coś z tego skapuję. Jeżeli macie coś fajnego, czym chcecie się podzielić, piszcie do mnie na Karol Modzelewski albo na Facebooku, na fanpage, nie na prywatny, albo na Instagramie, albo najprościej na maila newsybezwirusa@gmail.com. Wszystko czytam, nie na wszystko jestem w stanie odpisać, bo jest tego bardzo, bardzo dużo. To tyle. Udanego weekendu, tudzież tygodnia. Do zobaczenia. Cześć. Inne wydało tam 6000 dolarów. I możecie powiedzieć, hola, hola, Karolu, a co? No co? Właśnie co?